No i tak. Podcinamy. Ustawiłem sobie 18,3. Żeby cięte było przy ścianie, to muszę to odwrotnie wziąć. Wysuwamy do tego kolego. Tu mamy ustawione na 0. 3.
Mhm.
Dobra, raz. Smarować się od razu? Czy stąd zaczniesz?
Ja muszę stać z tego.
A, dobra, to ja utnę.
To ty utniesz.
Tararirarara. To na razie tutaj. Strzałka musi być z mojej. <laughs> Dzisiaj za pomocnika robię. Okej. No, chyba za słabo. Przycisłem. Za słabo. Gdzie wstążki miałem?
Tu na
Tarararara. Pierwsza pięknie poszła. Dobra. Jest ok, jest alright. To idzie pod ścianę, będzie listwa, także strzałka w moją stronę. Trzeba troszkę mocniej przycisnąć, wiesz? Trzeba wyczuć ją.
3 gramy.
Tam se ustawić na ile już teraz? Na 25.
25.
Dobra. Na 25 i już lecimy za koleją.
I akurat to, co idzie tam, to później będzie na docinkę lecimy.
I lecimy.
I tak jak widzicie, Stasiu najpierw sobie doklepuje, no dosuwa do tej, doklepuje, tak żeby zlicować z tą powierzchnią. Później sobie odsuwa krzyżyczki i elegancko, nie? Pilnujemy się tych linii, ale i tak poziomicę przykładamy do każdej tej, żeby jeszcze to skontrolować. Baja. Wszędzie siedzi. Ocko je. Tutaj nie. No, płytki też nie są idealnie równe co do milimetra. Niby to są 30 szerokości. Mierzyliśmy 31, nie?
31 mm.
No. No zależy jeszcze z której strony, także. I tak. Na miękko byśmy to dzisiaj skończyli. Raz, że późno przyjechaliśmy, to jeszcze mamy misję do zrobienia, że tak powiem. Tak się to prezentuje na chwilę obecną. No tu zostało dosłownie niecałe 2 godzinki roboty, nie? Także jutro kończymy to. Wbijamy się tutaj w korytarz. To już mamy pomalowane na 2 razy, także też do jutra sobie to wyschnie. No i od korytarza rozchodzimy się na boki, nie? Rozchodzimy się na boki. No nie wiem, czy jutro to ogarniemy, raczej nie. No ale zobaczymy, nie? Widzicie, jak to można sobie naplanować, nie? W każdym bądź razie najpierw sobie wszystko wszędzie ułożymy płytki i dopiero będziemy się brali za fugowanie, nie?